Cześć wszystkich, witam ponownie. Właściwie ten filmik powinien powstać na samym początku tego, jak się zacząłem zajmować nagrywaniem filmików. Chciałem Wam zwrócić uwagę na tak zwaną fachową literaturę, od której no, przede wszystkim warto byłoby zacząć chyba całą tą przygodę właśnie z prepperingiem, z survivalem i nabyć właśnie jakąś wiedzy teoretycznej, którą będziemy mogli później przekuwać w praktyce. Chciałbym taki mój osobisty przegląd literatury zrobić, który bym Wam mógł polecić w celu, żeby właśnie pogłębiać wiedzę na temat survivalu i prepperingu. No tutaj myślę, pozycja znana prawie każdemu. Domowy survival. Tych chłopaków z domowego survivalu, ten też na YouTube bardzo dużo się udzielają. Bardzo fajnie opisana książka z bardzo wieloma praktycznymi radami, jak właśnie przetrwać w trudnych sytuacjach odnośnie właśnie takiego survivalu, nowoczesnego survivalu miejskiego. Warto przeczytać, polecam. Tutaj jeszcze jest ten druga książka, takie, no, co prawda lekkie rozwinięcie tej pierwszej książki, niemniej jednak też warta do poczytania, tak żeby właśnie tutaj takiej tej wiedzy teoretycznej i początkowej nabyć. Druga książka, którą chciałem polecić Wam, no taki właściwie niewielki poradnik. Kupiłem to za parę złotych w jakimś markecie, aczkolwiek fajnie napisana. Też. Praktyczny przewodnik sztuki przetrwania. 95 umiejętności. No jest tutaj kilka takich ciekawych, fajnych artykułów. No niekoniecznie też tutaj odnośnie naszej strefy klimatycznej, no ale na przykład jest kilka takich fajnych porad. Też polecam dla początkujących jako takie praktyczna, jako takie teoretyczna zasób wiedzy. Tak? No, na przykład tutaj jak upleść podpałkę jest. Bardzo przydatna sprawa, jeżeli wychodzimy w teren i musimy sobie to ognisko zapewnić, jak pić wodę ze śniegu. Też bardzo fajna sprawa. Tak jak mówię, dla początkujących jak najbardziej polecam. Nawet dla tych zaawansowanych, żeby sobie pewne kwestie poprzypominać. Kolejna książka, którą bardzo bym chciał tutaj polecić, to jest w sumie niekoniecznie nawet tą książkę bym chciał polecić. Chciałbym polecić każdą książkę, która traktuje coś o przetwórstwie spożywczym, przetwórstwie warzyw, owoców, przetwórstwie mięsa. No tutaj mam akurat przetwórstwo warzywno-owocowe. Słońce w słoikach, bardzo, bardzo stare wydawnictwo. Znaczy bardzo stare, no, starsze chyba ode mnie. Nawet nie wiem z którego roku. Poczekajcie. No, No, 90 rok, czyli nie, młodszy ode mnie. <laughs> Tak, młodszy ode mnie. W każdym razie, o, proszę bardzo. Jest nawet opisane, że możemy sobie tutaj jak mrozić, jak na przykład właśnie konserwować tą naszą żywność. Pasteryzacja, przygotowywanie zalew, sucha pasteryzacja, zamykanie spirytusem. Naprawdę wiele takich fajnych, praktycznych rzeczy, jeżeli chodzi na przykład o przygotowywanie przetworów. Sam czasami z tej książki korzystam, bo lubię robić raz, że przetwory, drugi raz no jest to bardzo przydatna umiejętność, jeżeli chodzi o takie kwestie kryzysowe. I tak jak mówię, nie musi to być konkretnie ta książka, tak? To może być każda jedna książka, która uczy te przetwory nam wykonywać. Także też uważam, że w bibliotece Preppersa taka pozycja, no może nie tyle obowiązkowa, co ważna, tak? Także też miejcie to na uwadze. Druga książka, również znana. <clears throat> Tutaj pan doktor Łukasz Łuczaj, który też się i na YouTube dosyć fajnie udziela. Dzika kuchnia, czyli właściwie wykorzystanie roślin dziko rosnących w Polsce, z których można i pozyskiwanie tych roślin, tak? Czyli co można z nich robić, kiedy je można zbierać, tak? Jak je przetwarzać, jak je spożywać, tak? O tyle jest to fajna też książka, że jest tutaj pokazane też to, że są tutaj wskazane też rośliny trujące, które są bardzo podobne do tych, które można jeść, tak? Żeby można je było odróżnić. Także dla osób, które na przykład zaczynają swoją przygodę ze zbieractwem, tak, pozyskiwaniem właśnie takich dziko rosnących roślin, które oczywiście możemy jak najbardziej przetwarzać, konserwować, jeść. Uważam pozycja jak najbardziej obowiązkowa. Tak, no tutaj są nawet i przepisy podane, tak, co można ewentualnie robić z danych roślin. Także bardzo ogromna wiedza tutaj pana Łukasza i bardzo, bardzo polecam. Tak, bardzo polecam tą książkę i dla preppersów, i dla survivalowców. Również na przykład dla harcerzy, tak? Aczkolwiek no, jedno zastrzeżenie dam tutaj, w sumie tej książce też to jest, ale ja też dam od siebie. Jeżeli czegoś, to w sumie tak jak przy grzybach, tak? Jeżeli nie wiemy, nie znamy jakiejś rośliny, boimy się, po prostu nie jemy. No jak jemy, to wcześniej umyjmy, spaszmy, tak żebyśmy się też nie musieli tym truć, bo oprócz tego, że my takie roślinki zbieramy, to z tych roślinek korzystają też zwierzątka, które to i ówdzie też na tych roślinach potrafią zostawić. Także też bardzo, bardzo fajna propozycja, jeżeli chodzi właśnie o taką praktyczną i teoretyczną wiedzę. Tak? Tutaj nawet jest trochę wiedzy praktycznej. Dobra. Jeszcze chciałem wspomnieć o dwóch książkach, o których tutaj moja spiżarnia, tak, O których nie wspomniałem, a które też uważam warto przeczytać. Nie wspomniałem, nie pokazałem ich tutaj, dlatego że ja mam ich w formie e-booka. Pierwsza z nich, Raymond Mears, Podręcznik sztuki przetrwania. Bardzo obszernie opisana książka na temat survivalu. Bardzo polecam jej przeczytanie, chociaż trochę droga ta książka jest, tak? Natomiast czy to dla początkujących, czy dla zaawansowanych survivalowców, uważam, że to jest, no może Biblia to tak bardzo kolokwialnie powiem i też, żeby tutaj nikogo nie obrażać, ale na pewno taka książka jest bardzo świetnym drogowskazem, z którym warto się zapoznać, przynajmniej raz przeczytać. A najlepiej z kilka razy. Tak, bo Raymond Mears ma też ogromną wiedzę, jeżeli chodzi o survival i to, co mi się też podoba w Raymondzie, to to, że nie jest showmanem. Po prostu robi to, co lubi, tak? On jest tam chyba myśliwym podróżnikiem, z tego co pamiętam, <clears throat> także też bardzo fajnie tą wiedzę przekazuje. Ta książka również tą wiedzę fajnie przekazuje. <clears throat> Druga książka, której tu nie mam, a którą też zachęcam do przeczytania, tak? Bardziej jako samodoskonalenie się i to też w wielu aspektach, nie tylko survivalu, prepperingu, ale nawet w życiu. To jest Sztuka wojny. Sun Tzu, Sztuka wojny, tak. Wiele praktycznych takich rzeczy, które można też wykorzystać w takim życiu codziennym, cywilnym, tak? Przede wszystkim bardzo fajny trening psychologii. Tak, także tutaj też tą pozycję polecam do przeczytania. No, z tej książki nie tylko korzystają żołnierze, z tej książki korzystają chociażby menadżerowie, biznesmeni, przedsiębiorcy, kierownicy, tak, jak właśnie kierować ludzi, motywować ludzi, tak, jak wychodzić też z różnych trudnych sytuacji. Więc ta książka też jest według mnie polecana. Bardzo dobry właśnie taki trening motywacji, psychiki. No i też jak na przykład jesteśmy w grupie prepersów, tak, no to też na przykład ta książka może nam pozwolić no, tą grupę, że tak powiem, trochę nieładnie ogarnąć, tak, czyli jakieś tutaj kontrolę, motywację, tak, nagradzanie, to też jest bardzo ważny aspekt. Słuchajcie, zachęcam Was do właśnie czytania, do poszerzania swojej wiedzy, nie tylko w praktyce, ale także i w teorii. Zachęcam Was do zapoznania się chociażby z tymi książkami, które tutaj Wam przedstawiłem. Zachęcam też do komentowania, subskrybowania, dzielenia się swoimi informacjami. Bardzo chętnie będę się cieszył, jak podacie jakieś tytuły swoich książek, z których korzystacie. Jak będę miał tylko możliwość, chętnie się z nimi zapoznam. Z mojej strony to będzie wszystko. Trzymajcie się, cześć.